Zwyciężczyni całego cyklu Women Power Series jest ze mną Oliwia Szarłat. Bardzo się cieszę, że Cię widzę uśmiechniętą, zadowoloną, no i wygraną.
Ciężko się nie cieszyć, ponieważ tyle nagród i wygrać cały cykl to naprawdę coś.
To jest rzeczywiście wyzwanie dla Was, ale wiem, że wy, dziewczyny, podchodzicie bardzo poważnie do tego cyklu. Jakie to miało znaczenie dla Ciebie?
Dla mnie bardzo duże, ponieważ odkąd wiedziałam, że będę mogła wrócić do jazdy po kontuzji, to postanowiłam sobie, że w tym roku będę walczyć właśnie o ten tytuł i z tego założenia wyszło tak, że się udało wszystko, <laughs> więc bardzo się cieszę. No dla mnie ta seria ma szczególną wartość, ponieważ walczę tutaj z kobietami, które są nie dość, że dłużej ode mnie, to jeszcze z kobietami, które są bardzo, bardzo zawzięte i wiem, że zawsze jest bardzo duża rywalizacja i to jest coś wygrać taką gonitwę i cykl.
Myślę sobie, że dla każdej zawodniczki to jest ogromna motywacja na przyszłość, żeby jeszcze w przyszłym roku zawalczyć o kolejne zwycięstwo.
No tak, oczywiście, że bardzo będzie fajnie, jeżeli będzie w przyszłym roku taka seria i myślę, że też będę walczyć, jeżeli zostanę tutaj w Polsce na zimę i w sezonie.
Ale ty masz przed sobą jeszcze jedno wyzwanie, jestem przekonana, znając ciebie, a znamy się już trochę, że będziesz bardzo przeżywać wyścig konia Peti w gonitwie Wielka Warszawska. Mam rację?
Tak, ja cała już chodzę, tak naprawdę te emocje, które będą towarzyszyły przy gonitwie Wielkiej Warszawskiej, towarzyszyły mi również teraz, więc jeszcze muszę się spiąć, pojechać jeden wyścig, a dalej będę kibicować Petitowi jak najmocniej i jak najgłośniej jak się da.
Mam nadzieję, że ta cała twoja pozytywna energia teraz przekażesz ją na chwilę swojemu faworytowi i trzymam mocno kciuki za twoje kolejne sukcesy, no bo wyścigi się nie kończą, skończyła się seria, ale jeszcze trochę sezonu przed nami.
Tak, dziękuję bardzo, będę walczyć. <laughs>
Dziękuję, że obejrzałeś ten materiał i dziękuję, że jesteś z nami. Zapraszam Cię na kanał YouTube Toru Służewiec. Tam więcej wyścigów z całej Polski.